Już mam z tej strony, dziś zagramy w Roblox z Amelią.
Z no.
Ja nie musisz krzyczeć. I co z tym twoim kanałem, moim tak obiecywałaś? Czemu ja mam tasak w ręku? Czemu ja mam ten tasak w ręku? Jak go mogę zdjąć?
Kanał na telefonie. Chcę nagrywać Brawl Stars.
Ale bez dźwięku.
Robloxa to też.
Tylko bez dźwięku. Znaczy ty masz kompa, laptopa, na którym też możesz nagrywać. Ale by musisz mieć wtedy jak ja, że YouTube'a musisz mieć na y, komputerze i na laptopie i na telefonie.
Króla Sorry.
Ja idę...
Tak, bo one
Co idziesz rzucić?
Oh my. Ja lecę na jednym z.
Na jednym z... No wiem, ale...
Rzuć hełm. O nie.
Gdzie?
One wyschły, te kurczaki. Stamtąd.
Ej, nie rzucaj ich!
Oliwie.
To za... To za, to za ostatnio. Ty też, kurczaczku, idź tam. I tam.
Yy, o, przepraszam.
Haj, ten kurczak! O, gramy w siatę?
Złapałeś?
Złapałem.
Złapałeś?
Tak.
O nie, wrzuciłeś go,
Nie, złapałem.
O, to fajnie.
Właściwie z nim lecę na desce.
Po co? Ej, przyjedźcie po mnie.
To... No, tu jesteśmy. To jest twój już.
Nie. Ja to nie.
<laughs> A przed chwilą czemu zabijesz kurczaczki? Dobra, Amela, bo tamte poumierały, trzeba nowe zrespawnić.
Nie ten głupi psychopata.
Amelia, już są nowe, pomocy!
Poczekaj, dobra.
Czemu on jest taki gruby, ten jeden kurczak?
Poczekaj, poczekaj, ja chcę polecieć. Jak jest gruby.
Ja ci go rzucę.
Nie rzucaj.
Rzuciłem nim.
No po co?
No to... <gasps> Kurczak jakiś zleciał chyba. Zleciałem! I wszystkie kurczaki z nim.
O mój.
Patrz, rzucam ci grubego. Gruby. Tam za tobą jest, patrz. Podejdź do niego. I patrz, jak on biega, patrz, jak on biega.
Ten gruby?
No.
O!
X D. A. <laughs> Idę, Amelia! Ej!
Przecież.
Bajla! Twoje jedno dziecko?
Znaczy Chris, przepraszam, to było chamskie.
Co?
Nie odzywam się do ciebie, elo.
Czemu? Ale czemu nie możesz się tak na filmach obrać? Sorry, ja chciałem to.
Zapiał, zostaw to.
A ciebie wyrzucę.
Tego kurczaka i zostaw. No czemu mi dokuczasz? Czemu mi dokuczasz?
I damy. Taki content, taki content.
No ale mnie to nie powie, żeby się
Bajla, bajla, bajla. Ej, no puść mnie!
Content, Olek, content.
Ale to ja miałem być szefem contentu, bo to ja nagrywam. O, tak? To już mi stąd.
Tak.
O, ty znęcasz się nad grubaskiem?
No i ten grubasek się zmęczy.
Jak to?
Oh my.
No bo nim rzucasz! X D. Op. Idziemy? Gdzie idziemy? Uuu! O, rzuciłaś mną? Rzuć... O, ty jeszcze mnie wyzwałaś. No <laughs> nie! Co za ona ma farta, że mi ucieka. Teraz tak masz przerąbane, że tak cię... Jakby co ja nie gram na laptopie.
Na dół.
Musisz w dół kamerkę mieć. Musisz mieć w dół kamerkę. Kurczę, ale było blisko, by złapać cię.
No zapiał.
Możecie tak przestać mówić, bo mnie tylko to denerwuje. Kurz zapiął wasze.
Weź to twoje, bo wiecie, jak on nazywa się.
Nie mówię. Nie mówię tak. Nie mówię tak.
Oj.
Kiedy tak powiedziałem? A ps... A teraz chodź tu, to, to tam to rzut było.
Nie wiem w to grać, więc ja cię nie potrafię złapać.
To się grało się w młodości w to.
Co?
O, twoją głowę złapałem.
Ej, bo ten gruby do mnie przybiegł. Poczekaj.
Nagert. Amela łap grubego. Możesz nim rzucić. On jest do trenowania. Chyba.
No, ale fajny, gdzie on? Bo nie.
<laughs> O ty! Ej, ty mnie zostaw. Idź do Amelii, ja Amelię męcz. Patrz, co ja robię z nim, Amelia. Aj, sapi mi jada.
Miłam pomysł, znajdźmy Kolegę, koleżanki się bawi.
Okej. Okej. Znęcamy się? To ja skoro się znęcamy, włóżmy go do puszki i rzućmy nim.
Ja też swojego włożę, zostaw.
A ja nie, ja wyrzucę go z tej puszki. Tylko nie wiem, jak tą puszkę wywalić już.
Kurde.
O. To będzie to słychać. I to jak, jak pokaz słychać. No gruby! Wara! No jak pijesz wodę.
Naprawdę?
Żartuję, umie to słychać. Ta słychać. Bo to jest bumerang! Pik! Pik! Ja nie ma. Typ, co ma to na plecach? Puszczam. Nie śpiewaj tego, nie śpiewaj Paliona. My nie popieramy Paliona treści.
Ja też nie lubię paliona.
Nie wiem, ale nie! Nie wiem, kto w tych czasach słucha Paliona.
Zielony jak gekon.
Sos, mój syn, kamele.
Dobra, nie gram, to elo.
Dobra, ja też. Elo.
Kurde, znudziło się nam.
To co, to kończymy odcinek?
Nie.
To wybierz grze.
Fajną grę. Dobra? Skończyłeś odcinek.
Nie. Nie skończyłem.
Gramy w gąsienicę? Mogę dalej.
Ale już nie skończyłem go na...
Skończyłem.
Nie skończyłeś! A skąd ty wiesz? Nie skończyłem odcinka! Cały czas odcinek leci.
Tak?
Tak, leci cały czas odcinek. To, to sobie na YouTubie zobaczysz. No to ja więcej z tobą nie będę nagrywał odcinków i jolo. Skoro...
To nogę dołącz.
Co to za główienko? Nie będę nagrywał takich tych, chyba że nie odpaliłem nagrywania, a nie jest odpalone.
Dobra, to gra.
No co to stonoga? Co to za gówno?
No przestań grać.
W stonogę? Co ty gadasz? Nie grałem w to.
Grałeś.
Nie grałem w to. Ja nie wiem, o co chodzi.
Dzwonił jeden twój kolega.
Jaki?
No, a mogę powiedzieć?
No, możesz.
Yy, ten, Jasiek. Nie na... O, o. Dlaczego nie nagrywasz, więc mogę.
Ja w to nie grałem.
A.
Co ty grałeś?
Mogę mówić brzydkie słowo? Nie, nie mogę.
Możesz. Możesz.
Bo nie nagrywasz.
Nie nagrywam. Możesz powiedzieć kurczę.
Oh my god.
A mi się ile razy zdarzyło, że przeklinałem na odcinku.
Kurda piał, kurda piał.
No to powiedz kurwa. No i, i cholera z tym.
Po co?
Nie, nie musisz.
Żyjesz potem?
Kto to ogląda? Powiedz mi. Widzowie i tak na to nie zwracają, bo...
Że.
Oh my goodness. O.
Co to za brzydal?
Zesram się.
Pomocy, to coś mnie goni. W ogóle cię Amelia zacina, więc nie będzie słychać, jak piszczysz.
To dobrze chyba. Szkoda, bo nie słyszycie mojego pięknego
Co ta gąsienica robi?
Głupia.
Dzień dobry. Uuu, zjadła mnie szmat! <laughs> Zjadła mnie. Nie, ja w to nie gram. Głupia gąsienica zjadła mnie. Głupia gąsienica. Nawet nie gąsienica, to jest stara kunewa! Nie dokończę.
O, M.
Ja bym zagrał w... Wiesz co?
Jest dalej odcinek?
No jest cały czas!
No dobra, to potem gramy w inną grę.
Tak, ja chciałem, nie wiem, czy się ona... U, u, przetrwaj? Survive. Dołącz.
O no.
Nie, dobra. Świe... Dołączyłaś?
Mhm.
Okej.
Za jeden coś tam.
Okej. Się skradam.
Nie wiem, czy to fajna gra.
Nie wiem, zobaczymy. O nie, muszę... Um. Zobaczymy, kto będzie mordercą.
O, ja chcę być. O,
Było blisko mnie.
oh my god.
Oh nope. Oh nope. Oh no, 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 no.
On dobrze się
Oh no.
zapiął, nie wiem. R.
Musimy się gdzieś schować.
Tak?
Tak.
Jesus. On jest obok mojego domu. Zielona budka, czy co? Zabójca jest tutaj, napisano mi. Idzie do mnie zielona budka. Przyszedł do mnie, przyszedł do mnie, zabił mnie. Który zapiał.
A gdzie jest?
Był obok mojego domu. X D. X D D D. Nie on zesram się, on był obok mojego domu.
Aha.
Stoi obok mnie, udaje, że się nie ruszam, bo jak się ruszam, to wiesz. Chyba se idzie.
<gasps> Przychodzi koło mnie.
O. O, wraca, wraca. O! Chodzi po moim podwórku, ja udaję, że się nie ruszam. A wiesz, co jest najgorsze, że ja mieszkam w tym żółtym domu i on był obok mnie. <laughs> A ten żółty dom stał obok mnie. Nie wiem jak... Pomóż mi, pomóż mi.
Oliś, pomóż mi.
A gdzie ty jesteś?
Jestem u siebie w domu.
Który masz dom? <laughs> Siema! Siema!
Hej, pomóż mi. Dziękuję. Dzięki. Kurza piał, dzięki.
A jak on wygląda?
O matko, strasznie.
Jest tu! Jest tu!
Zapiał, kurza piał.
O, na dole jest! My tutaj! Nie!
Się. Idzie?
O,
Pomóż mi. O nie wiem.
on tu nie wejdzie. Chyba zeskoczy.
Chyba nie ma, nie, chyba nie może wejść. O, nie może, nie, mo-, nie może wejść tędy. Ten tutaj stoi przez całą rundę. Oh my god. O, o mój Boże.
O, jest obok. Na dachu był obok.
Kurza piał. Ja nie.
Na dole tam jest Amelia!
Złapał mnie, złapał mnie. Oh my god. O M G. Pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi. Pomóż mi. Ci.
Czekamy.
Chodźcie do czerwonego domu, tam jest bezpiecznie.
On tam idzie właśnie, Amelia. Nie wiem, czy wiesz.
O. Kurza piał. Jak się klęka?
Shift.
Shift.
Idzie tam do ciebie. <laughs>
Teraz idę tam. O, kurza piał. Idę za jakimś gościem, on ma taką miejscówę. Kurza piał.
Ja jestem na drzewie.
Kurza piał. Przepraszam, że to mówię cały czas, ale się boję.
Spoko.
Jestem schowana w, w garderobie czerwonej, jakby, naprawdę. A tam jest, no. Ej, po tej rundzie muszę iść do tego łazienki myć ręce.
No, po tej rundzie chyba kończymy filmik. Zobaczymy, ile minut.
No.
piętnaście!
Minut?
No, już minęło.
O. Wyjście od, o, otwarte za dziesięć sekund. A gdzie jest wyjście? Wyjście, wyjście. Otwarte jest wyjście.
Ja uciekam. Jest, uciekłem. Uciekłaś?
Nie.
Czemu?
O mój Boże. O mój. On jest chyba obok mnie. O, obok mnie? A ja jestem obok niego.
Uciekaj.
Wyszłam, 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 wyszłam. Wyszłam, wyszłam. Dobra, wyszłam.
Dawaj. Bo ja szybko idę do toalety, zaraz będę, widzowie. O, tak samo Amelia.
Dobra, kochani, y, y, tak, y, robi się. Przepraszam, że mówię kochani, ale jestem w szoku takim lekkim. Bo...
Byliśmy, tylko ja musiałem się wyciszyć jeszcze. Ciekawe, jak to będzie.
Mówiłam, prawda? Ale też, ja lubię tak. Ale
Ja te... O, ja jestem! Okej, to nas dis, no. The Killer.
on jest na przykład na...
Nie śpiewaj, bo prawo autorskie. Zabijam lub... Jestem killer. Aha, muszę czekać na starcie.
Mam nadzieję, że mnie nie zabijesz, dobry kolego.
Dobrze, dobra koleżanko.
Sześćdziesiąt lat na spacer, na kasę, na basenie chcę być Barbie girl.
A kto tam na górze chodzi?
Gdzie jest Pixano, bo chodzę w nią ja. Chodzę w nią. O.
Opa.
Kurde, zabiłam kogoś.
Zabiłem. Gdzie jesteś? Ho, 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 ho.
Ej, a ty możesz chodzić do wentylacji?
Nie.
Beautiful eyes. Dobra. Mm. Oriś!
Amelia! Amelia!
Nie, to ja! Nie bij mnie! Ja!
Czemu go uleczyłaś? Już masz przerąbane. Czemu go uleczyłaś?
Ale ja go nie uleczyłam, on sam do mnie podszedł.
Dobra, typ zabity.
Sorry! Sorry, nie zabijaj mnie, proszę, błagam.
Dobra, zabite dwie osoby.
No weź proszę, nie zabijaj mnie.
Hmm. Nie będę im pomagać, obiecuję.
Dobra.
Śmietyczku głupiego.
Ale ja im muszę wszystkich zabić, Amelia.
No ale nie.
To nie.
Zapiał go.
To tak być nie może.
Pomóc, pomóc komuś? Nie. No bo słuchajcie, ludzie sami do mnie podchodzą. I oni w taki sposób pomagają. Nie zabijaj mnie. Bazą na koniec świata. Na koniec świata zacznij, jeśli chcesz. Zostałem tak jak filmie super bohater. To, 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 to coś tam tak na jeden dzień. Jeden dzień. Jestem.
Kto uleczył dziewczynę?
Ja nie. Ja im nawet piano. X D D D. Zapiał. Ostatnia runda i ja już z wami żegnam. O my. Escort, coś tam, coś tam. Proszę, nie zabijaj mnie, ja nikomu jeszcze nie.
Nie, ja wszystkiego. Wszystkich muszę.
Ale nie, nie, nie. Dzięki.
Muszę wszystkich zabić.
Ale nie, nie ostatni. Kurwa piał, ale jesteś matko. Hej, hej, typiaro, musisz pomogę. Kim wam będę pomagać?
Dobra, zabity byłem wszystkich.
Choć ci pomogę, gościu, bo jestem obok gościa, a tobie nie pomogę. O,
Dobra.
o,
Kto jeszcze został?
Jakaś dziewczyna.
Dobra, wygrałem. Mów, jakby ktoś cię leczył.
Nikt mnie nawet nie leczy. Cały czas mi spada H P i zginęłam. Dobra. Widzowie, ja się z wami żegnam. Pa, pa. Pa.
Okej, ale ja jeszcze kręcę odcinek.
No to pa, widzowie, pa. Czekam na odcinek, pa.
Uciekną dwie osoby. Uciekły. Dziękuję wam za oglądanie. Żegnam się z wami.